Cześć, pewnie wielu z Was miało problem z Counter-Strike'iem, a mianowicie włączaliście go, a on po prostu włączał się i widać było czarne tło. A więc mamy na to prosty sposób, a mianowicie musimy najpierw właśnie wyłączyć w menadżerze zadań naszego Counter-Strike'a, bo inaczej to nie zadziała. Szukamy sobie właściwości i pliki lokalne oraz dajemy sprawdź spójność plików gry. Kiedy pliki się sprawdzą, widzimy, że mamy dwa niespójne, więc kolejnym krokiem będzie ponowne sprawdzenie tych plików. Kiedy już Counter-Strike sprawdzi spójność plików, gra będzie gotowa do gry. Może pojawić Wam się właśnie taka instalacja, ale kiedy ta instalacja się już zakończy, będziecie mogli spokojnie grać. Myślę, że pomogłem. Cóż, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie i komentujcie. Dziękuję.